Siemanko, tu Gamincio i zapraszam was na re- recenzję książki i na film, który już tak dawno, dawno nie było. Bo wiecie, bo byłem w szpitalu, rehabilitowałem się te trzy tygodnie, jak się wyrehabilitowałem, wróciłem do domu. Miałem w środę nagrywać, ale jakoś nie miałem, e, no, nie miałem czasu po prostu i jakoś, i to są dwa ostatnie filmy w tym tygodniu, czyli dzisiaj będzie ta książka, a jutro będzie gra już Let's Play Mini Ninjas i będzie znowu przerwa. Tak, wiem, nie powinno miała być, nie być przerwa, ale dopiero będzie przerwa do maja. Bo wiecie, bo przychodzi ten czas, że będzie wielki tydzień, środa popielcowa i święta, wiecie, jak to jest święta, to już zazwyczaj człowiek jest taki zabiegany, zaganiany. Ech, no i co zrobić? Przechodzimy i miał być nowe intro w tym filmie, ale raczej intro też zobaczycie dopiero chyba dopiero w maju, czyli w maju już od pierwszego maja startujemy już na poważnie, już wracamy do wszystkiego. Tak jest. Bez żadnych przerw. A my przechodzimy do recenzji tej oto książki. Powiem tak, żeby zrozumieć sens tej książki, najpierw obejrzałem cały serial, wszystkie chyba odcinki serialu Twin Peaks, Miasteczko Twin Peaks. Jak ktoś kojarzy serial, to dobrze, jak nie, to musi trudno. Powiem, że to za książkę wziął się człowiek, który nawet w ogóle nie ma pojęcia ani styczności z kryminałami, w ogóle nawet nie siedzi tym. Pisał jakieś tam sobie takie opowiadanka, jakieś tam psychologiczne, detektywistyczne swoich jakichś tam gazet amerykańskich i postanowił, że napisze kryminał. Kryminał. I o dziwo mu się udało. Serio. Udało mu się. Tytuł kryminału, jak widzicie, to jest Martwa Cisza. A teraz krótka recenzja tej książki, czyli to, co jest z tyłu na książce pisane. Kilka domów na odludziu, sześćset kilometrów kwadratowych szwedzkiego lasu, jedna reporterka, dwa ciała. Cisza może czasem ogłuszać. Dwa ciała pozbawione oczu zostały odnalezione w głębi lasu, niedaleko od jednego szwedzkiego miasteczka. Przypominają nierozwiązaną sprawę morderstw przed wielu, przed dwudziestu lat. Tuva Moodyson, głucha reporterka małej lokalnej gazety, szuka tematu, który pomoże jej zrobić karierę i wreszcie wyrwać się z zapadłej dziury, jaką jest Gawryk. Podczas śledztwa odkrywa sieć tajemnic oplatającą miasteczko. Czy Tuva zdoła przechytrzyć mordercę, zanim stanie się jego własną ostatnią, zanim stanie się jego ostatnią ofiarą? Najpierw na pewno musi stawić czoła własnym demonom. Powiem tak. A że byłem w szpitalu, czytałem tę książkę właśnie w szpitalu i czytałem tak po dziesięć rozdziałów. No. I je przeczytałem i myślę sobie, wow! Człowiek, który nie ma pojęcia o kryminale, bierze się za kryminał. Myślę sobie, pewnie mu to nie wejdzie, nie, to nie może się udać, to się na pewno mu nie uda. A to ma nie, po prostu wow, jestem usatysfak- usatysfakcjonowany, rozentuzjazmowany i zafascynowany i wow, po prostu, kurde, gościowi się udało. Napisał tę książkę tak genialnie, nie ma żadnych jakichś tam dłużyn, przynudzawek i takich innych bla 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 bla, stop, bla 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 bla, stop. Nic takiego nie ma, żadnych przedłużenia, nie ma. To jest pięknie rasowy, kurczę, kryminał bez kombinowania, tylko jest piękna zagadka i kobieta, która szuka jakiegoś tam mordercy. I, myśl, i jest malutki spoiler, jest jeszcze, jest jednak więcej ciał. I jest też morderca, który myśli, że już wiesz, już wiesz, o, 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 ten, ten, to ten, to ten, to właśnie ten jest mordercą, on, to właśnie on ich wszystkich zabija i wyłupuje oczy. Tak, tak, bo no, ma spoiler, tam ktoś wyłupywał oczy, co nie? Yy, to ten, to na pewno ten. Już mówisz, to ten, tak, to on, to on, to on jest, to on, to na pewno on, ja wiem, że to on. A tu guzik, plot twist, pokręcone trochę, pogmatwane i dziach. Wyskakuje, że mordercą jest zupełnie kto inny i tak nagle no nie tak, co tu się stało? Ja nie wiem, proszę Państwa, ale to jest genialnie zakończone, kurczę, tak pięknie poprowadzony kryminał, pięknie rasowy kryminał bez żadnych dłużeń, no i kurde, wow! Ach, warto przeczytać tę książkę, serio, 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 serio. Polecam ją przeczytać. Aha, i pozdrawiam moich cudownych, superaśnych ziomeczków. Ech, z mojego jedynego Discorda, gdzie ja do niego należę, a nazwa nie podam, ha ha ha. Pozdrawiam tak, Dede Tendrę, Crunchipsa, Tawa de Berserka i Delfinka. No właśnie. Pozdrawiam ich serdecznie. I Gamincio jest coraz bardziej autentyczny i jest sobą w duszy, tu i teraz przed wami. Tak jest. Autentyczność, level expert. Tak jest. Uff. No i cóż można by rzec? Idę, czy biegnę, recenzję nagrywać. Jeszcze muszę nagrać ten, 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 no, jak to się nazywa? Let's playa na jutro, prawda? Na piąteczek. Do usłyszenia w piąteczek, już w grze Mini Ninjas. A książkę oczywiście oceniam, uwaga, uwaga, szok! Oceniam książkę na mocne, pozytywne dziesięć! dziesięć, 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 tak jest, dziesiąteczka dla książeczki. No po prostu jestem zachwycony, oczarowany tą książką. Kurczę, kurczę, genialna książka, genialny, prosty kryminał bez żadnego, bez żadnego kombinowania. Zagadka piękna, elegancka, młoda, piękna dziewczyna, kobieta szuka sprawcy mordercy z tej gazety i to właśnie ona odkryła to całą prawdę. Ale nie będę spoilerował, nie będę więcej nic mówił, tylko zachęcam do przeczytania tej oto książki, co tu właśnie widzicie przede mną.
I to już było naprawdę tyle. Ja się odmeldowuję i cześć! Czołem, kluski z rosołem i date bajo! Ej, ku, kurde no! Ja pierniczę! Siemanko tu! Nie, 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 nie! Siemanko!